Ideą Miasteczka Zdrowia jest przede wszystkim profilaktyka i namówienie uczestników finału do badań lub zmiany stylu życia na bardziej zdrowy. W sztabie głównym Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Szczecinie od rana funkcjonowało Miasteczko Zdrowia, a w nim prelekcje, możliwość rozmowy z lekarzami czy praktyczne pokazy. Miasteczko podzielone było na strefy tematyczne.
Fundacja Kamienica 1 po raz kolejny przygotowała program zdrowotny Miasteczko Zdrowia. Podzieliliśmy Klub 13 Muz na cztery strefy: strefa szkoleniowa, szkolenia z zakresu profilaktyki zdrowotnej, badania lekarskie, strefa dla najmłodszych, bajka profilaktyczna na zdrówko oraz strefa zdrowia i przyjemności.
W miasteczku mogliśmy dowiedzieć się więc zarówno jak przeciwdziałać chorobom, ale także jak dbać o swoje ciało i kondycję. W finale WOŚP udział wzięli studenci i absolwenci Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego. Goście mogli na przykład poznać zasady pierwszej pomocy.
Dzisiaj tutaj na miejscu uczymy resuscytacji krążeniowo-oddechowej u człowieka dorosłego, u dziecka, postępowanie przy zadławieniu, jak posłużyć się automatycznym defibrylatorem, półautomatycznym defibrylatorem zewnętrznym. To nie jest nic trudnego, każdy powinien to umieć. Trening, trening, trening czyni mistrza.
Dużym zainteresowaniem cieszył się również kącik stomatologiczny prowadzony przez studentów PUM. Mieszkańcy Szczecina bezpłatnie mogli wykonać podstawowe badania stomatologiczne.
Przeprowadzamy przeglądy jamy ustnej i instruktaże higieny. Mamy model szczęki i szczoteczkę i pokazujemy, w jaki sposób prawidłowo powinniśmy szczotkować zęby. No i dodatkowo przeglądy jamy ustnej, czyli tak staramy się odtworzyć warunki mniej więcej takie, jak to się robi w gabinecie stomatologicznym.
Miasteczko Zdrowia pokazuje, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to inicjatywa wielowymiarowa, jednak jej podstawowe założenie to zawsze troska o zdrowie.